Tomasz Gregorczyk, Wydawnictwo Literackie. Chciałbym Państwu opowiedzieć o książkach historycznych naszego wydawnictwa, bo nie tylko historyczne wydajemy, ale to jest bardzo ważna kategoria. Historia Polski jest dla nas bardzo istotna. Bardzo ciekawe są książki traktujące o historii Polski pisane z perspektywy zewnętrznej. To jest Richard Butterwick, który napisał książkę o osiemnastym wieku zasadniczo. Przebój wydawniczy, na pewno warto sięgnąć, choć bardzo obszerna. Historia powszechna ukazuje się również w bliźniaczym naszym wydawnictwie Noir sur Blanc, to Jedwabny szlak, książka, która ma też duże wzięcie, świetny prezent. Tak zwana seria profesorska, czyli poważne wydawnictwa, aczkolwiek napisane oczywiście rzetelnie, z przypisami, z całą tą aparaturą, ale autorzy wiedzą, jak prowadzić narrację, wiedzą, jak wyjść do czytelnika, zainteresować ich poważnymi, trudnymi niekiedy tematami, tak jak w przypadku książki profesora Chyciuka Przesiedleńcy, o osobach, które zostały przesiedlone z terenów dzisiejszej Ukrainy na tak zwane ziemie zachodnie. Współczesność, ale również prahistoria. To jest najnowsza książka archeolożki Agnieszki Krzemińskiej, Homo nie tylko sapiens, o przede wszystkim mitach, które panoszą się, dotyczą właśnie tych pradziejów ludzkości, od paleodiety, która wyglądała zupełnie inaczej niż próbuje się nam to wmówić, warto sięgnąć. I jeden z bardziej popularnych autorów na koniec wydawnictwa literackiego, Sławomir Leśniewski, który przez lata specjalizował się w historii Polski, książki o Piastach, o Jagiellonach, o epoce napoleońskiej. Tutaj debiutował, jeżeli chodzi o historię powszechną, świetną pozycją, wartką opowieścią o wikingach, między innymi o słynnym Ragnarze Lodbroku.